Tak, you are the light. Proszę bardzo. Wataha. Niektórzy mówią what the fuck?
What, what the, what, wataha, tak?
Norwegowie tak często mówią właśnie. No, what the fuck? Radio, what the fuck? Tak niektórzy mówią, no. Ale to w zasadzie Norwegowie tylko. Ale to tak fajnie, bo zachodzi w pamięć, nie? No, dzisiaj robimy testy. E, rękawiczek nie mam, wiesz, bo mam za duże łapy.
A, a propos testów, wiesz, jaki dzisiaj jest dzień? Światowy Dzień Pamięci Ofiar Wypadków przy Pracy, także <laughs> musimy uważać dzisiaj, żeby, żeby to nie uczcić za bardzo tego święta.
Dzisiaj jest środa. Dzisiaj mamy środę, także środek tygodnia, czyli to jest taka mała sobota, nie? Pół tygodnia w tyłku.
No. I dzień sera camembert.
Okej.
Lubisz ser camembert?
Okay. Eee, nie wiem. <laughs> No, trudne pytania mi zadajesz.
<laughs> Trudne pytanie.
Witamy was wszystkich serdecznie. E, zaraz będziemy robili testy. Tutaj już są uszykowane, proszę bardzo, i flaszka do e, dezynfekcji naszej marki oczywiście. Polmos. <laughs> Tak. <clears throat> Także będziemy, będziemy. A co, co zrobisz, jak wyjdzie ci pozytywny? Według instrukcji trzeba zrobić, ale to za chwilę przejdziemy do programu. Pozdrawiamy serdecznie Stavanger. Piszcie skąd, skąd przybyliście do nas tutaj, a my was będziemy serdecznie pozdrawiać.
Pozdrawiam. Tak.
A tymczasem rozpoczynamy, rozpoczynamy wilkiem tradycyjnie. Witamy, witamy, dobry wieczór. A zgadza się, bo jest dwudziesta pięćdziesiąt osiem, dzisiaj wyjątkowo tak późno, e, dlatego że mi się obcędala tutaj Wojtek i po prostu wziął później mówi, aj, aj, a. Nie no, po prostu dłużej pracujesz.
No jednego, jedne, jednego tygodnia mogę wcześniej, a innego tygodnia mogę, mogę później.
Ale myślę, że pora jest fajna. Troszeczkę wejdziemy w, jakby w paradę Walentynie. Bardzo, Walentyno, ciebie za to przepraszamy od razu. Natomiast no niestety musimy się jakoś podzielić, ale będziesz miał osobny program po prostu za chwilę, za dwie minuty.
Każdy program można obejrzeć.
Każdy program można później też obejrzeć.
Tak.
Słuchajcie, no będziemy robili test dzisiaj na COVID dziewiętnaście. To on trwa dziesięć, dziesięć minut, po dziesięciu minutach mamy test. Co zrobić, jak wyjdzie pozytywny? Mnie na przykład, a tobie negatywny. To będziesz uciekał.
Jak tobie wyjdzie pozytywny, to się odsunę trochę bardziej.
Okej. No bo to takie, takie wiesz, możliwe, nie? To jest test Rapid, rozpowszechniony tutaj w Norwegii, bardzo mm, Popularny w firmach. Na pewno ci, którzy pracują w firmach na budowach, czy też w firmach, gdzie, gdzie jest wymagany test codzienny lub co tam drugi dzień robią te testy, to <clears throat> znacie to. Pokażemy Wam, w jaki sposób to robić, a później oczywiście też dostarczymy Wam cenę. Można kupić tutaj w za, tam w granicach trzysta pięćdziesiąt koron za jeden taki test. No i można się samemu testować. Również dzisiaj, ale tak w sumie wcześniej powiemy jedną ważną informację, która była. Norwegia podejmie drugi etap ponownego otwarcia, słuchajcie, drugi etap ponownego otwarcia w Norwegii. Dzisiaj była debata pata pata i powiedziano, że wiemy, że nic nie wiemy.
Znaczy póki co nie wiadomo, ale mają nadzieję, że w drugiej połowie maja się rozchmurzy troszeczkę sytuacja i, i, i coś tam pootwierają, ale jest dobra informacja dla tych zaszczepionych, tak.
Mhm. Coś zaszczepionych. Ale prawdopodobnie też dla tych, którzy przeszli kowida. Dlatego, że tutaj, tutaj nie ma tego w tym artykule, natomiast wiemy, że, że szykuje się właśnie ten paszport covidowy, śmieszny.
Ja tak i dlatego chyba oni niewiele tutaj mówili, bo
Nie, bo to będzie dopiero już dograne wszystko i prawdopodobnie do jednego worka wrzucą tych, którzy mieli covida i tych, którzy... To też tam będzie czas okres, nie? Bo to tam sześć do dziesięciu miesięcy nawet się utrzymują a antyprzeciwciała, <laughs> czy antyprzeciwciała, czy coś takiego.
przeciwciała, tak.
I ja myślę, że, że, że to jest dosyć dobra wiadomość, że to już idzie w dobrym, lepszym kierunku, natomiast e, jeżeli chodzi o kwarantannę hotelową, no to tak się sprawdziła, na tyle się spodobała wszystkim tutaj rządzącym, e, że to chyba do listopada potrwa.
No, kasa płynie to. Chociaż oni też płacą.
Także oni płaczą, płacą. E, już patrzę, kto do nas zawitał, skąd jesteście, skąd piszecie, e, bo my jesteśmy w Mysen. Hejka, U S A, John, pozdrawiamy Ciebie serdecznie, pozdrawiamy Stavanger, Trondheim, e, Michał Kociućki, Michał Kociućki, pozdrawiam Ciebie serdecznie również, e, Westby, no Westby, bliziutko, to Westby i Os, to tam blisko Michała, e, proszę, Auszkuk, Ausz, Auszkuk, e, Honefoss, e, kwarantanny hotelowej w Stropsberg, Stropsberg.
Båtsfjord, Agnieszka.
O, Stanisław. Pozdrawiamy i życzymy kondolencji, że musisz tam siedzieć po prostu w, tych, <laughs> w tym hotelu. Chociaż być może masz fajnie, możesz napisać. Sien i tutaj mamy co? Okaże się, nowe komentarze już lecą, piszecie bardzo ładnie. Okaże się, że jestem w ciąży. <laughs> Pozdrawiam Ania Pietluch, pozdrawiam Sfinnes Uskedalen.
Tak.
Proszę bardzo. Cała Norwegia tutaj widzę jest. Za chwilę rozpieczętuję ja pierwszy test. Już sobie go zrobię. Ja mam odruchy bardzo wymiotne, także nie wiem, czy nie pożygam tutaj. Będzie wow, wow.
Nie no, to robimy we dwóch.
To robimy we dwóch, bo, bo jesteśmy w szóstej minucie, a to dziesięć minut trzeba było czekać.
Tak, tak. No to wiesz, stawiam.
I zrobilibyśmy ten test i, i po dziesięciu minutach pokażemy wam, jak to wygląda. Więc najpierw, nie, nie, najpierw trzeba sobie, wiesz, to co się trzeba...
Zaczynamy. Ale potem będziesz dotykał tego, czego już dotykałeś. No dobra.
No to co?
No to nie, nie fachowo, ale dobra.
Jest napisane, tak, jest napisane, że rękawiczki by trzeba było do tego mieć, ale ja mam za wielkie łapy na rękawiczki, tutaj każdy rozmiar po prostu wymiękał i pękały gumy.
A ja w tym czasie powiem, że pracownicy mieszkający poza Norwegią, a pracownicy, którzy pracują oczywiście w Norwegii, z powodu tego, że nie mogą się dostać do, nie mogli się dostać do Norwegii, najpierw to, dostaną, mają możliwość otrzymać rekompensaty od dwudziestego dziewiątego za utracone zarobki od dwudziestego dziewiątego stycznia i mm, powinni porozmawiać ze swoimi pracodawcami, bo to oni powinni, oni powinni wam, to, wam te pieniądze wypłacić, a potem otrzymają rekompensatę.
Tak, tak. Tak, bo to pracodawcy załatwiają tą sprawę. Nie słychać mnie za, za głośno?
<clears throat> Rekompensatę otrzymają od NAV-u. O tym piszemy w artykule. Pracownicy mieszkający poza Norwegią mogą otrzymać rekompensatę za utracone zarobki.
O, Darek z Piździchowa.
Jak tutaj? Od której strony?
Ty, jest taka miejscowość?
Od której strony to bierzesz? Od tej, dobra. Ktoś powie, że nie potrafimy się tutaj instrukcjami, no walczy, walczymy z folikami, tak?
No to. Mam cicho. Wyciągam.
<laughs>
Poczekaj, to było najpierw do nosa, do ust i w pupę.
Nie. Zła kolejność.
Nie. Do ust. A.
No widzisz.
A. O.
Bo ludzie, którzy słuchają, e, mogą mieć też jak takich...
I do nosa muszę tak? Muszę to do nosa wsadzić?
To ja nie wiem, czytałeś to przecież. <laughs> To tak to trochę będzie zabawa. No i co? Ale to zrobiłeś tak, jak ciebie badali, czy...
Dobra. No.
A potem to trzeba włożyć do tego, tak?
I teraz to otwieramy.
I dopiero do środka, tak? To dobrze.
I wkładamy to tutaj.
Ja, żeby nie było,
I tutaj to gnieciemy i mieszamy.
że nie tego.
Patrz, nie, nie żygłem. Dobra, w taki sposób to się robi.
Mhm. Mhm, mhm.
Już się zrobiło tutaj.
Mhm. A ja spróbuję też tak. Mhm.
Ciekawe, ile to ma teraz promili.
Mhm. O, wow.
Dobra, nieźle, nie?
O kurde. Powiem ci, że dzieje się. Słuchajcie, testujemy testy <laughs> na sobie. I co teraz?
I teraz to zamykam.
I teraz to ma być tutaj. Okej.
Tutaj.
Czyli mieszamy, mieszamy.
Ale musisz pościskać to, widzisz? Zobacz, jakie mi się zrobiło.
Tak. No tak.
I teraz wyciągam próbnik ciążowy.
Ale to od razu?
No ale co?
Aha. I dopiero po dziesięciu minutach będzie wiadomo.
Próbnik ciążowy jest cały, zdrowy, nic nie ma, żadnych kresek, kreseczek.
Dobra.
I teraz,
Spróbujemy to zrobić.
i teraz na tą eskę zobacz.
Mam nadzieję oczywiście, że zrobiliśmy to w, w miarę dobrze, bo chodzi o profesjonalność, to raczej, raczej niekoniecznie.
Tutaj kładę i zobacz. I teraz o, cyk, cyk. Nie, no to jest, ta, bawimy się tu przede wszystkim.
Tak.
Ja już to wlałem.
To przynajmniej będzie jakaś lekcja mała poglądowa. Jeśli wam się trafi robić taki test, to po prostu spróbujcie to zrobić to dokładnie tak, tak jak to można zrobić dokładnie.
Nie, no my to zrobiliśmy według instrukcji, tylko nie używaliśmy, jedynie czego nie używaliśmy, to nie użyliśmy tego.
Mhm. I co tutaj? I teraz ja muszę, ja muszę tutaj?
Rękawiczek. Nie, nie, tu. To jest mój. O, ciu, ty, ty, już mi się coś, jakaś kreska pojawiła tej.
No dobrze, ale tutaj? No widzisz, i zaraz się okaże, że o, i, i ty i ja jesteśmy.
O, dlatego to się zamyka. Już jest okej. Już.
Dobra.
I teraz możesz tam wyrzucić na dół.
Dobra, tutaj niech sobie to nie będę mówił. <clears throat> Dobrze, to czekamy. U mnie też się zaczyna coś dziać. Miałeś, miałeś jeszcze sprawdzić jakiś owoc albo coś innego.
Jaki owoc?
E, jakikolwiek. Co na naszej Wataszce? Słuchajcie, czterysta dwadzieścia firm w całym kraju otrzymało do tej pory łącznie czterysta milionów koron na różne projekty restrukturyzacyjne. Jest to związane głównie z firmami eventowymi i branżą turystyczną. I te pieniądze poszły na projekty, które, żeby wdrażać po prostu te wszystkie ważne, ważne rzeczy, żeby utrzymać miejsca pracy. O tym piszemy na naszej stronie, a my czekamy i zerkamy tutaj niecierpliwie.
Dobra, niech się tam, niech się tam buduje.
<laughs> Niech się dzieje.
Za chwilę zobaczymy.
Jest dwudziesta pierwsza, jest dwudziesta pierwsza zero pięć.
Pierw do nosa, a później do ust.
E, sprawdzamy piętnaście po. Także nie patrzymy teraz, odsuniemy to i
Pierw, tutaj nam Maria napisała, że najpierw do nosa, później do ust.
no tak.
To tam.
Chyba nie damy się nabrać.
Nie. No to jak z pupy do ust później. W pupę i w usta. Takie badania, wiesz. Michał jak był na koronawirusa się badać, to kazali mu się wypiąć. No.
Z nart.
Jak facet, nie, nie, jak facet założył rękawiczki i, i, i zrobił tak, wiesz, tak sobie obciągnął <laughs> i Michał uciekł.
No bo.
No i pytałem się, co to będzie, a <laughs> za płytko było. <laughs> Nie, nie było płytko. No właśnie czerwoni jesteśmy, e, bo, bo my, bo my wspieramy,
No tak. Bo tu jest gorąco. Bo tu jest gorąco po prostu. Tu te wszystkie urządzenia, wszystkie urządzenia,
bo my wspieramy monopol.
bo tu wszystkie urządzenia, oświetlenie i, i, i wszystkie urządzenia dają, ogrzewają jeszcze to pomieszczenie. Pomieszczenie nie jest duże i jest tutaj bardzo gorąco zawsze.
Tak. Co do Watahy jeszcze informacje. Pracownicy mieszkający poza Norwegią, to już mówiłeś.
No tak.
Zwiększamy zasięg testów masowych, aby ponownie otworzyć społeczeństwo, czyli masowe testy właśnie tego rodzaju będą w codziennym użytku praktycznie w całej Norwegii. Codziennie gdzieś będą używane, tak żeby zapobiec jakby rozprzestrzenianiu się kowida, a co za tym idzie, będzie bardziej otwarta ta Norwegia.
Ja widzę, że cały czas tutaj zerkasz, tak?
Zerkam, zerkam, no bo boję się, że może mam jakąś francę w sobie, a tu wiesz, <laughs> raczej nie.
Mhm.
Opaleni jesteśmy, tak, no to prawda, no dzisiaj ja na dworze pracowałem, nie, ja na dworze pracowałem cały dzień i patrzyłem w zasadzie do góry, bo na lifcie siedział mój współpracownik i musiałem go pilnować.
Po solarium, bez... Aha, no tak. Aha, i patrzyłeś na niego?
Cały dzień stać tak, wiesz, i patrzeć. Normalnie grzech. Ankieta dotycząca zdrowia samopoczucia, widzę, że masz otwarte.
Znaczy patrzyłeś, czy on dobrze... Tak, ale tak dokończę, to patrzyłeś, jak on, czy on dobrze pracuje, tak po prostu.
Tak.
A, to bardzo dobrze. Mhm. Tak, otworzyłem ankieta dotycząca zdrowia i samopoczucia norweskich studentów. E, no, kolejny raz już e, ankieta miała miejsce. No i okazuje się, że wyniki nie są zbyt ciekawe. Studenci zmagają się oczywiście, tak jak i wszyscy pewnie, e, prawie połowa z nich ma jakieś tam problemy e, związane z, z psychi-, z psychiką, w związku z izolacją i odsamotnieniem, i głównie tu o to chodzi, e, że czują się po prostu źle w takiej sytuacji. Zwłaszcza, że to jest taki moment w życiu, kiedy się studiuje i, i trzeba by troszeczkę, jak pamiętam, trochę szaleństwa, prawda?
Masz COVID. To ja nie mam. Poczekaj.
Poczekaj, dziesięć minut musi minąć.
Tak.
Mhm.
<laughs> No. Już, już, już wychodzi coś na tych testach, już coś ja tak zerkam, zerkam. Ciekawiło mnie, to jest... No, zobaczymy.
Boję się, że coś wyjdzie, nas zaatakuje.
<clears throat> Tak, jakaś flanca z ogródka.
A dzisiaj słyszałem, to taka dobra wiadomość chyba dla tych, którzy nie lubią szczepionek albo boją się igły na przykład, albo nie chcą się szczepić. Pfizer pracuje nad lekiem, nad lekiem, który będzie podawany w pierwszej fazie po wykryciu kowida, żeby to się, że tak powiem, bardziej nie rozprzestrzeniało w organizmie.
Czopkami. Mhm.
Na razie jest w fazie testów. Zobaczymy. Lek na kowida.
Wiesz co, ja może tutaj zmienię światło, bo nam może tutaj to światło takie... O, teraz jacy jesteśmy? Poczekaj, cyk, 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 cyk.
Zmieniamy barwy. <laughs> A z tyłu wirus.
I teraz tutaj cyk, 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 cyk.
Tutaj testy.
Jeszcze, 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 jeszcze. No, troszkę lepiej, nie? Także to chyba zależy od światła. Wiecie, jak to z tymi szczepieniami dostaniemy z komuny jakieś info, kiedy mamy się stawić, czy jak to będzie wyglądać? Tak, dostaniecie info. Wszyscy dostaniemy info. Czy to zadzwonią do nas, czy tam wyślą es em es-a, lekarz wysyła i, i, i mamy, mamy umówiony termin.
Można, można na stronach F H I.
No, sporo moich znajomych już dostało, rok starszych ode mnie, czyli siedemdziesiąty Czego jestem siedemdziesiąty ósmy, oni siedemdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty szósty, już się może zdarzyć tak, że już te osoby dostają.
E, z...
No za chwilę przyjdzie kolej, kolej na nas, na mnie.
Na, na, na stronach F H I jest, na, nie, nie, na stronach F H I są takie, takie plakaty, pewnie tak, są takie plakaty, gdzie jest taki przedział czasowy i grupa wiekowa, na przykład, mówię na przykład, bo, bo, bo nie pamiętam dokładnie, na przykład czterdzieści pięćdziesiąt, e, rozpoczęcie mm, szczepienia powiedzmy w połowie maja do tam połowy lipca i że wszyscy zostaną poinformowani do połowy czerwca na przykład o tym.
A ty nie dostałeś w ogóle? O, ale to w Oslo to jest inaczej trochę rzeczywiście. Mhm. Kulisy koronowe. W zasadzie to już możemy zmienić, bo już jesteśmy po teście i, i tego korony w zasadzie nie mamy. Za chwilę wam pokażę, za chwileczkę wam pokażę
Nasze wyniki.
nasze wyniki. Wyniki są zadowalające, także możemy sobie już to zmienić.
Wygraliśmy dwa zero.
Tak, myślę, że teraz jest ok. I mamy. Ja mam C, a jeszcze, to jeszcze niech się...
No, no jeszcze trzy minuty, jeszcze trzy minuty. Tak, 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 jeszcze poczekamy. Ja chciałbym wspomnieć o tym, o czym pisze Małgorzata na naszej wataszce.
Mhm.
Małgorzata z Polski Informacje. Dziękujemy, Małgosiu. Odmrażanie gospodarki w Polsce, myślę, że to też Was interesuje. Być może jeśli to się da jakoś połączyć i zgrać, jeśli w Polsce coś tam pootwierają, i oczywiście jeśli spadną, spadnie ilość zakażonych, no to może też Norwegia coś tutaj widzę, że też planują właśnie w drugiej połowie maja. Może jak się uda, może coś grać, może w czerwcu, może w lipcu coś zaskoczy i będzie można na przykład już bardziej swobodnie wybierać się w podróż do Polski z powrotem.
Z tą kwarantanną czy żartujemy? No wystarczy wejść na Norwegia podejmie drugi etap ponownego otwarcia na ten artykuł i w tym artykule jest, słuchajcie teraz, że będzie jeszcze bardziej zaostrzone, póki co dla krajów, które mm,
Mhm. Z Azji, bo to jest związane z tym indyjską mutacją, tak.
tak, hotele kwarantanny są zgodne z prawem, dodam tego.
O, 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 tu, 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 tu.
Gdzie?
Dla podróżnych z Indii, Iraku, Nepalu, Bangladeszu i Pakistanu.
Gdzie? Gdzie ty to widzisz? A tak, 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 tak.
Na samym środku.
Hotele kwarantanny będą wymagane dla wszystkich podróżnych z tych krajów, czyli aha, i to jest niezależnie od tego, czy podróż jest konieczna, czy nie, czyli nawet gdyby była konieczna, to i tak idzie do hotelu kwarantanny. I są to kraje w tej chwili e, takie jak e, Indie, Irak, Nepal, Pakistan i Bangladesz.
No tak, no, <laughs> no mówią, mówią specjaliści, lekarze z, z Indii, że ten podwójny, podwójna mutacja jest jakaś z Indii, rozprzestrzenia się jak pożar.
Kłamiesz, to co się pytasz, kurduplu, jak wie.
Jak pożar.
W tej chwili, jeżeli chodzi o hotel kwarantanny, to wygląda to tak, że prawdopodobnie no, no, no będą wszyscy odbywali tą kwarantannę, tylko dlatego, żeby była kontrola nad odbywaniem kwarantanny. To jest też w tym artykule, także zachęcam was do... To, to było z dzisiejszej, z dzisiejszej jakby wypowiedzi Bent Høie, minister sprawiedliwości, Monika, dyrektor do spraw zdrowia Bjorn i Line. I oni mieli dzisiaj konferencję prasową. Na tej konferencji prasowej właśnie udostępnili nam te informacje, o których wam powiedziałem i które są napisane w artykule Norwegia podejmie drugi etap ponownego otwarcia, czyli dwunastego maja zmieni się sporo. Jest też tutaj napisane o tym, o tym paszporcie, że, że jest plan, więc ci zaszczepieni będą, jest w planie, że będą mogli się schadzać, nie będzie limitów zaszczep- wśród zaszczepionych, drugą dawką oczywiście, czyli komplet zaszczepienia musi być. No i może to być mniejsza odległość jak metr, czyli wtedy już będzie można w domu zacząć się normalnie kochać.
Przytulać, tak.
Przytulać, kochać, bzykać.
Tutaj Sławek, Sławek pyta, a jeśli wrócę z Polski zaszczepiony jedną dawką?
No to, to, to co z tego?
To, to nie pomaga.
To nic nie da. To po, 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 po pierwsze to mm, tak naprawdę nie wiem, czy w Polsce już jest ten paszport covidowy, e, więc nawet jeżeli będą ludzie zaszczepieni z Polski i nie mają jakby dokumentu, który świadczy o tym, że byli zaszczepieni, mm, takiego, który będzie ogólnie dostępny i wszędzie akceptowalny, dopóki tego nie będzie, no to raczej nie będą te osoby brane pod uwagę jako zaszczepione, ponieważ kurde, tutaj zwróciłem teraz uwagę, ja odwróciłem twój do góry, mówię, jaka beka, masz koronę.
Nie, nie, nie ma. No to dobra, pokażmy teraz nasze wyniki.
No i mamy C. O, będzie widać.
No nie wiem, czy będzie widać, tak? To weź. O. Ja nie sięgnę tak daleko jak ty.
A, bo jestem taki dłuższy trochę.
Masz. Pokaż mój.
C, czyli mamy koronę. <laughs> No, czyli to jest C, negatywne. E, mamy to już za sobą i tego życzę wam wszystkim za każdym razem, żebyście naprawdę nie mieli tego koronawirusa, bo jeżeli on już kogoś dopadnie, a jest rzeczywiście, no to, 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 to wtedy mogą być różne, różne powikłania dla różnych osób, także nie, nie życzę wam tego. Każdemu życzę właśnie takiego C, czyli nie jesteśmy w ciąży. I gitara. Um, hmm.
No i jesteśmy po teście.
Jesteśmy po teście.
Dla mnie to był pierwszy test, także.
Jak?
No.
Taki szybki.
No.
Dla mnie też.
A.
Ten szybki pierwszy. E, także też chciałem sobie, wiesz, zobaczyć. A tutaj mamy szczepionkę, która nie została użyta na COVID e, i dostałem ją i w sumie to mogłem czepnąć. Mamy jeszcze jeden test, ale ja go zostawię tak na, wiesz, na Coca-Colę. E, z Coca-Colą sobie go zmieszam. <laughs> No, bo tu różnie mówią, nie? Mango, z tego co wiem, po pełnym zaszczepieniu dostaje się w P L zaświadczenie ważne na rok, że się jest zaszczepionym. No tego jeszcze w zasadzie, w zasadzie Kamilo, ja nie wiem, ale, ale myślę, że się szybko dowiemy, bo to teraz mamy coraz więcej informacji również z Polski, także zamieszczamy je również na naszym portalu wataha kropka no, do odwiedzania którego Was serdecznie zapraszamy. Możecie tam też również słuchać na żywo naszego radia, słuchajcie, nasze radio, nasze... A teraz wiem dlaczego. Bo ja mam we Włoszech serwer. I tutaj mi dlatego oni śmigają, rozumiesz?
Rozumiem.
No. I teraz możecie sobie bezpośrednio słuchać naszego radia. dwadzieścia cztery na siedem gramy, audycje świetne, informacji już jest troszeczkę, także na bieżąco, na bieżąco jedziemy z koksem. Proszę Państwa, e, to dzisiaj już chyba koniec, nie będziemy wam...
To dzisiaj chyba, no, o, tru, o truskawkach, o truskawkach jeszcze pisałeś, ale to myślę, że nasi słuchacze samodzielnie znajdą i przeczytają.
Samo podawanie liczby zarażonych o niczym nie, nie mówi. E, to nie są, to nie jest podawana liczba zarażonych, bo tutaj, Darku, pomyliłeś jedną rzecz. To jest liczba wykrytych zarażonych,
Mhm.
nie zarażonych. Bo zarażonych liczby nikt nie zna. A to jest wykryto na, do tej pory tyle i tyle. Dzisiaj wykryto tyle i tyle. Także to są, to są bieżące. Natomiast ile jest ilość zarażonych w danym kraju, to żaden kraj tego nie podaje, bo nikt nie wie.
Poza tym, poza tym różnie w krajach, w różnych momentach robi się te testy. Oczywiście, jeśli ktoś już ma symptomy i, i to jest już na pewno, wtedy wszędzie robią się testy, ale w Norwegii wystarczy niewiele, wystarczy, że, żeby, żeby mieć test. A w Niemczech na przykład na życzenie można pójść, jest punktów bardzo dużo i pójść i sobie zrobić testy.
Ja tu jeszcze spuszczam się z tym.
<laughs>
Trochę spirytusu wlałem, zobaczymy, czy coś się tutaj jeszcze zdanie.
Rozumiem, że chcesz, żeby się coś zmieniło tam.
Nie, ale wiesz, no.
Słuchajcie, dziękujemy Wam za dzisiejszy wieczór. Testy wykonane. Jeśli się spotkacie z takimi właśnie testami, to mam nadzieję, że, że może Wam ten pokaz Wam trochę pomógł i pomoże.
To wiecie, jak to robić. Hmm.
I tyle.
Słuchajcie, dostępność jest, test można zrobić w kilka minut. W zasadzie wszędzie to już jest dostępne. W tej chwili, w tej chwili firmy już zakupują to na swój jakby stan, żeby, żeby każdego badać na bieżąco, co by nie było zbędnego wolnego.
No dokładnie tak. Ja mam taki przykład kierowców, którzy, szef, szefowie kierowców kupują te testy i robią im też na bieżąco.
My dziękujemy bardzo. Zapraszamy, żebyście przeskoczyli sobie do Walentyny. Ona tam z kart wam przepowie, co będzie, kiedy będzie, a zapytajcie ją, kiedy będzie koniec kwarantanny. Niech z kart wyczyta.
No dokładnie. A jak już obejrzycie Walentynę, to potem włączcie sobie radio do snu. Tam jest fantastyczna muzyka. Radio Wataha oczywiście.
Tak, i, i fajne wstawki są zrobione, słuchajcie, naprawdę <laughs> fajne, wesołe, takie, żeby podnieść się na duchu i coś mi tu, kurde, sprzężenie jakieś się robi, ale okej, nie będę już się darł. Dobrej nocy życzymy. Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski. Dobrej nocy.
Cześć.
Hej.